I teraz widzicie, muszę, muszę właśnie robić coś takiego, że chłopkiem sobie zacinam, a jak używa te serduszka, to muszę wtedy zamieniać się w laskę, bo wtedy ona przeniesie, znaczy nie przeniesie, tylko obejmie władzę nad Jonathanem. Dobra, trzeba użyć super zdolność. Może Vulcano? Jest, mam many wystarczająco. Nie! No to już po mnie. Będzie psz... Dobra, zaraz już zginę. Jonathanie! Dlaczego jesteś taki? No, ile żona będzie mieć władzy nad nim? Jeszcze mam go atakować? Mądre to jest. Dobra, zabij mnie. Nie ma sensu. Tu trzeba tylko Jonathanem walczyć. A Vulcano jest do dupy. I chyba będę brał umiejętność Rush w celu pokonania tego bossa. Tak, miałem jeszcze przetestować, co tu mam, a nie testowałem. Bow Knife? Co to jest? Aha, dobra. Może coś takiego weźmiemy. Tu jest cienko. Tu dobra. Rusha bierzemy. Dobra, tak będzie. Trzeba się sprężać. Aj, nie wyszło to. O, świetnie, super to wyszło. Nie, lepiej będzie używać Rusha. Aj, aj, aj. Aj. No. Dajesz. Nie! Kurwa! Ja pierdolę, zjebałem sprawę. Dobra, zaraz do was wracam. Dobra, jeszcze raz zaczynamy. Ach, już się dostało mi. Nie, no co to jest grane? Przecież ja...
Przecież ja zamieniłem się, no ja pierdolę, no. Sorry. Dobra, no to jeszcze raz. Czy się uda? Nie! To jest po prostu chamstwo. Dobra, kolejne podejście. Zaczynam się już wnerwiać. Nie to. Jakoś się udało mi. Dziwne. No dziwne, dziwne. Aj. Trzeba uważać. Aj. Nie chcę gadać, bo się skupiam na walce. Ech. Dobra, nie chcę, żeby mnie zabiło, no wiecie, o co chodzi. No chodź tu. O, udało się w ostatniej chwili. Dawaj, dawaj. Jest, udało się. Super. Uff, dobra. Tu jest przejście na dół, a ja na razie skoczę sobie do save'a. No, długie to było, długie, naprawdę. Pomęczyłem się. Ale jakoś wstrzymałem się z klnięciem, więc... Jest dobrze. Dla was, nie dla mnie. <laughs> Bo ja bym się dar jeszcze może.
Oprócz klnięcia. Dobra, tu co jest? Tu jesteś ty, przy dupasie. I szkielecik. O! I teraz możemy takie ciężkie dziadostwa przenosić. Czy przeciskać, jak kto tam woli. Dobra, teraz tak, trzeba spojrzeć na mapę. W sumie to już tu nic do zwiedzania nie ma. Tak mi się przynajmniej zdaje. Dobra, nie muszę przecież wszystkich kwadracików odblokowywać. O, jakaś korona perłowa. Okej, sorry, znowu ktoś mi przerwał, niedobrze się robi. Puszczaj mnie, ty szmato. Czy dobrze idę? Nie, niedobry jesteś, niedobry. Dobra, mniejsza o to. Dostało mi się. Giń! Elgio... Elgiza, tak się nazywa. Giń, Elgizjorze. <laughs> Dobra. Portal. Przenoś się do portalu. Tam jeszcze jakieś przejście było na dół, widzę teraz. Ale tam nie byłem. Trudno. I teraz już wiem, że mogę przejść przez pewne rzeczy, które są ciężkie. Taką rzecz właśnie odblokowałem. Zabijaj go. No co robisz? Puszczaj! Dobra. No zmykaj.
Nie udało ci się, przykro mi. Dobra, save'ik i ja kończę, ponieważ mam wiele tu odcinków, a nie wiem, ile jeszcze mi miejsca zostało. Bo narąbałem takich, co są krótkie. Dobra, żegnam się z wami, na razie i zresztą mam przerwkę krótką.